Cześć, jestem Ania, to jest Natalia, która skończyła już roczek. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o chodziku gawędziarzu od Vtech. Natalia wprawdzie dostała go w prezencie, ale w internecie możemy znaleźć już takie za około sto sześćdziesiąt złotych, a nawet i mniej. Z opakowania wiemy, że chodzik gawędziarz wspiera pierwsze kroki dziecka poprzez e, zabawę oraz naukę. Jest dostępny w różnych wersjach językowych. My mamy polską wersję językową, która uczy liter, cyfr, kolorów, kształtów oraz muzyki. Generalnie chodzik gawędziarz posiada dwie funkcje. Chodzika oraz zdejmowanego panelu edukacyjnego, który może służyć jako oddzielna zabawka. Przy pa-, w panelu edukacyjnym znajdują się takie przyciski jak piesek. Ja może włączę, żeby od razu było słychać, jakie dźwięki wydaje.
Witaj, maluszku.
O właśnie. Jest piesek.
Zagrajmy razem.
No, piesek.
Piesek mówi, klaszcz ze mną.
O właśnie. Jest piesek, są kółka.
W prawo, w lewo, kręć mną, kręć.
Zdejmowana słuchawka.
Ruszaj ze mną. Wspaniała zabawa.
E, przyciski z kolorowymi kształtami i cyframi.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Motylek, który zmienia funkcję z zabawowej na naukę.
A kuku.
Pianinko
A, B, C, D, E.
z podświetlanymi klawiszami oraz trzy grzechotki. E, niewątpliwie e, jest to gadżet, który wspomaga rozwój językowy, motoryczny, odkrywanie i naukę oraz rozwój sensoryczny dziecka.
Jupi!
Co do wymiarów, e, chodzik e, do pałąka ma około pięćdziesiąt centymetrów.
Ruszaj ze mną. Żółtego ruszaj ze mną.
Zdejmowany panel, ja na razie mogę go wyłączę. Zdejmowany panel ma tak, e, szerokość dwadzieścia siedem centymetrów, wysokość trzydzieści jeden centymetrów. Teraz przymocujemy go. O! A samo opakowanie pięćdziesiąt cztery na piętnaście na trzydzieści dziewięć centymetrów. Mm, teraz opowiem trochę o zaletach, a mianowicie tak. Tak jak wspomniałam wcześniej, dwie funkcje, czyli funkcja chodzika oraz oddzielnie zdejmowanej platformy edukacyjnej. Jest bardzo kolorowy, mm, przyciąga uwagę, przez co zajmuje, zajmuje bardzo czas dziecku. Jest łatwy w montażu, jest stabilny, jest wytrzymały, bo jest naprawdę z y, dobrego jakościowo plastiku wykonany. Mm, je-, jeżeli nie jest y, używany przez dziecko, to samo się, sam się wyłącza. Mm, posiada różnorodność melodii, kształtów, kolorów oraz y, jeszcze jedną zaletą, którą wymienię, jest y, to, że posiada dwie wersje kolorystyczne, a mianowicie może być różowy oraz multicolor. My mamy wersję multicolor.
Teraz co do wad. Hmm. Jest dość głośny na pierwszym stopniu głośności. Brak hamulca przy kółeczkach. Mimo że kółeczka mają bieżnik, to niestety ślizgają się na gładkiej powierzchni. Oraz słuchawka mogłaby być przymocowana na jakimś sznureczku do panelu. Wtedy tak często by się nie gubiła, moim zdaniem. Tak, Natalia korzystała z niego gdzieś tak od około jedenastego miesiąca. Dopiero zaczynała swoją przygodę z chodzeniem. Nie powiem, że akurat przy nim nauczyła się chodzić, ale naprawdę miło było patrzeć, jak e, bawi się przy chodziku, jak e, bawi się przy panelu, dusza właśnie te wszystkie guziczki. Bardzo lubi bawić się słuchawką oraz grzechotkami. E, fajny, fajny też jest pomysł z kręcącymi się kółeczkami. Też bardziej zauważyłam, że Natalia bardzo lubiła mm, kręcić nimi. Obecnie bardziej bawi się panelem, już potrafi go sama sobie zdjąć. Oraz lubi przewracać y, cały chodzik y, na siebie i się chowa po prostu w nim. Ogólnie polecam zakup y, takiego chodzika jak, jako fajnej rozrywki dla dziecka. Dziękuję bardzo za uwagę.
<laughs> Jedziemy z powrotem. Tylko jeszcze nie umie kierować, ale nauczymy. <laughs> Brawo! Brawo!
Jeszcze raz, do mamusi. A kuku, Natalia!
Jedziemy. No jedziemy.
Lat.
No. Sama. No.
Tak,
<laughs>
Ruszaj ze mną.
First glance, yes, but if we were to unfold the box, you'll see that it's actually another view of our swimsuit model. And if we vacate the box a little here, it actually serves as a great tool to draw the attention of animals and keep them distracted.
As we slip away. These are just a few examples of the many neat things you can do with the cardboard box. We can't include all of the surprises just yet, so we'll leave it at that for now. Thank you for watching.
Rock and roll. Zatańcz do rytmu. A kuku. Trzy. Dwa. Dwa, cztery. Jeden. C jak całus. Witaj, maluszku. Halo, halo, piesek dzwoni, na zabawę jest gotowy. Spędźmy razem miło czas, bawmy się nie raz. Zagrajmy razem, zagrajmy razem. A kuku. Jeden, dwa, trzy, cztery. Spa. Ruszaj ze mną. Zatańcz do rytmu.